Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek Star Stable od zera i za nami piękne tło oczywiście balonów, do których Godziak w życiu by nie wszedł. E, jak to mówił, ja bym chciała kiedyś spróbować, aczkolwiek jest to tak wielkie, jak się tak obok tego stoi, że raczej tego nie zrobię. Jakiś taki mam lęk przed właśnie wielkimi rzeczami, przed takimi właśnie, nie wiem, jak, jak są jakieś takie kolejki wielkie i tak dalej, to strasznie, strasznie się tego boję. No, no nieważne, miał być dzisiaj o odcinku, a na odcinku będziemy dzisiaj kończyć kolejkę, którą zaczęliśmy już jakiś czas temu. Ktoś tutaj, skąd ta osoba mnie tutaj zaprasza do znajomych? Proszę, proszę bardzo się przyznać szybciutko.
Pewnie mistrz Olaf cię dodał.
Mistrz Olaf. Nie, <laughs> Mistrz Olaf, w ogóle tak, Mistrz Olaf. Planowałem, myślałem i znowu planowałem, kiedy cię nie było. Musimy umieścić kolejkę linową, więc szukałem i znalazłem jedną w Alpach, którą można było kupić. Jest solidna i kompletna i najlepsze, najlepsze ze wszystkiego tania. Napisałem już zamówienie. Jedź proszę na pocztę do Dereka i poproś go, żeby ją wysłał. Hmm, żeby ją wysłał? Czy... Ja źle przeczytałam chyba. Jedź, żeby ją wysłał. No to ale chwila, no to nie rozumiem. To my jedziemy ją kupić, czy ją wysłać? My chyba jej potrzebujemy. No okej, S S O. Nie, jeszcze raz muszę na to zadanie spojrzeć. Napisałem już zamówienie. Jedź na, proszę na pocztę do Dereka i poproś, żeby je wysłał. Dobra, zamówienie, żeby wysłał. Ojejku, Ata. <laughs> Dzisiaj mam tak dobry dzień, że... No, tutaj wstawię piosenkę Dobry dzień.
Dobry dzień, dobry dzień, tu twoje radio hello, hello.
Godziak siedzi w tle, w razie co?
Tak, siedzę w tle.
W ogóle tam jeden komentarz czytałam, że nie mów tak często do Godziaka, jak grasz. Nie mów tak często. <laughs> Mam do ciebie się nie odzywać w ogóle, absolutnie.
No ja chcę, żebyś się do mnie odzywał.
Ja też chcę się do ciebie odzywać. <laughs> Okej. Co ty, Dereku, tutaj masz? Hej, Lovisa, list do Alp, szczęściara, właśnie wysyłam międzynarodową paczkę śmigłowcem. Wróć jutro, a może będzie już dla ciebie odpowiedź. Takie sprawy zazwyczaj idą szybko. E, czyli tu mamy troszeczkę y, poczekać i tutaj o, oczywiście następne zadanko będziemy brać z tego, co tutaj jest.
Lemingi! Tu w Jorvik są wyjątkowe. Każdego roku o tej samej porze przychodzą, a potem wracają do domu. Nikt nie wie, dlaczego to robią, ale ja myślę, że to rodzaj pielgrzymki. Słyszałem od Maria z obserwatorium, że widział trochę lemingów, które wy-, wyglądały na zgubione, przepraszam. Może mogłabyś do niego pojechać, e, spojrzeć na le-, na lemingi i może pomóc im wrócić na właściwą drogę. Mm, porozmawiaj z Mario z obserwatorium. Ojejku, to daleko stąd. O cię, kurczę. E, wiecie, co ja zrobię? Ja zrobię tak, że pojadę tutaj, mm, teleportem do tej. Bo nie mam jeszcze teleportu do <laughs> e, toru i myślę, że widzimy się już na miejscu u Maria, bo w sumie też nie chcę za bardzo przedłużać. Okej, już jesteśmy. Dla mnie to było troszeczkę dłużej, dla Was to była chwilka. E, w oczekiwaniu na kolejkę. Cześć, rozmawiałaś z Felixem? Tak, mówił prawdę. Widziałem, e, coroczny marsz lemingów i muszę ci powiedzieć, że to już nie marsz. E, te małe stworzenia wyglądają, e, się zatracać. O kurczę. Marsz wiodący na manowce. E, widziałem trochę lemingów podczas porannego spaceru, ale m-, mam tak koszmarną alergię na lemingi, że nie mogłem do nich podejść. E, spędziłem cały ranek wyglądając ich przez teleskop i bardzo się o nie martwię. Nie jesteś alergiczką? Mogłabyś rozejrzeć się po obserwator-, po obserwatorium, zabrać wszystkie, e, zebrać wszystkie lemingi i umieścić je w plecaku? <gasps> E, no dobra. Ale ja nie wiem, co ja mam... Aha, aha! Czy ja mam ich po prostu tutaj szukać? Dobra. W porządku. Ciekawe, gdzie one tutaj będą. Czekajcie, n-, muszę jednego znaleźć. O, widzę coś, dobra. Co to, co to? Co to? O Jezus, jakie maleństwo! Godziak, spójrz na to. To wygląda jak...
Co to?
To są lemingi jakieś, to wygląda jak świnka morska, nie?
No raczej.
O, jakie... <laughs> Jakie śmieszne. Dobra, ile ja mam tego jeszcze?
A lemming to się nie kojarzy ogólnie z ptakiem?
No właśnie, mi-, nie wiem. Lemingi. No nie wiem. Tutaj też jest. Jezu, ale jakie? Stanęłam ogólnie na jednego. Sześć musimy takich znaleźć. No dobra. Czy ja jadę? W... Jadę, dobra. Jadę w dobrą stronę, okej. Tu mamy kolejnego. One wszystkie są takie same. Szkoda. A, szkoda, że nie mają innych kolorków. W ogóle ja muszę zobaczyć, co to są lemingi, bo tak naprawdę to, kurczę, nie widziałam jeszcze nic takiego.
Doszkalają nas tutaj w S S O, nie? O zwierzątkach. Dobra, czy wy widzicie coś tutaj? O, jest, okej, to jest ostatni już. Dobra, zagubiony lemming. Dobrze, że tak daleko nie trzeba było jechać, bo już się bałam, że będę musiała, wiecie, tam i z powrotem znowu biegać. Jak to S S O ma w zwyczaju, niestety, nam robić pod górkę. <gasps> Tak by the way. I co my mamy teraz z nimi zrobić? Mamy je tak w ekwipunku. Poczekajcie, w ogóle jak one wyglądają w ekwipunku? A są tutaj. A, gdzie ty jedziesz? Ale jest ich pięć, a my zebraliśmy sześć. Ej, co jest? Co ja mam z nimi zrobić? Hmm. Ja muszę chyba tam zjechać jakby pod most? <laughs> Pod mostem wylądujemy zaraz. Nie, no poważnie, co ja mam... Cholerka, nie wiem, co mam zrobić. Nie pamiętam tego zadania. Aha, tutaj jest coś, no właśnie, pod mostem. Jak? Aha, to my nie zabraliśmy wszystkich. O rany, dobra. Teraz dopiero. A zobaczcie, co to jest. Co tutaj? Kamień, który dymi. Ale coś na nim jest. A nie, to jest taki popękany jakby. Okej. <laughs> Czy to nie jest czasami te, te skałki, które trzeba zbierać, jak się właśnie przez teleskop z-, zerknie? U niego są te takie zadania dodatkowe. Wiecie, o co chodzi? Na wbijanie reputacji. O, tu jest jeszcze jeden taki. Ja je kiedyś już raz tutaj zauważyłam i mówiłam, że one wyglądają jak te takie grzyby purchawki. Wiecie, że jak się nadepnę, nadepnie na nie, to one tak, taki właśnie dym wytwarzają. Marsz wiodący na manowce. Och nie, czuję w nosie, że znalazłaś wszystkie lemingi. Dobrze, że, e, lubią, dobrze, że lubią małe przestrzenie, więc wygodniej im w twoim plecaku. Mam nadzieję, że nie będzie, nie będziesz mieć zbyt wielu włosów lemingów, em, na swoich rzeczach. Em, ostatni przystanek na drodze marszu. Lemingi mają zazwyczaj w Valedale. Proponuję, byś, e, tam z nimi pojechała i może zrób to zaraz, zanim kichnę tak mocno, że spadniesz z konia. Aha, czyli do Valedale. No dobra, kochani, to my się widzimy w Valedale, bo ja tutaj się tepnę szybciutko do mur i z mur do Valedale, żeby było szybciej. <laughs> Okej, jesteśmy już na miejscu. Właśnie to zadanko dużo osób się pytało, e, jak to zrobić i tak dalej, i tak dalej, więc postanowiłam, że właśnie takie problematyczne zadania, e, zrobię jak najszybciej, żeby Wam pomóc w razie co, bo wiem, że Wy chcecie szybciej wbijać poziom ode mnie i tak. Ja wbijam go tylko na odcinkach, e, nie, nie poza, bynajmniej staram się, więc, e, na pewno to leci wolniej niż u Was. E, lemingi, czekałam na to cały, e, dzień. Dlaczego masz je w plecaku? E, są zagubione, biedne maleństwa. Mogłabyś, e, zapędzić je na wzgórze w kierunku śniegu. Z reguły idą tamtędy do swoich domów. O, widzicie? I one tutaj idą. I one są jakby połączone, e, wszystkie w jedno i trzeba po prostu za nimi tutaj iść. I to wszystko, nic wielkiego. I za każdym razem właśnie, kiedy się klika to zadanko, to one, e, tak sobie maszerują. No i teraz słuchajcie. <laughs> E, myślę, że myślę, że no, będziemy tak sobie powolutku tutaj iść, a ja przyspieszę to po prostu na filmie. Okej, czyli jak widzieliście, warunki spełnione, tutaj jest gwiazdka, ale ja na razie nie będę po nią szła, ponieważ wy wy-, wymyśliliście też serię, w której mam szukać z wami gwiazdki, <laughs> więc, e, będzie też taka seria. E, dobra, mamy tu warunki spełnione. Ja chciałam porobić troszeczkę screenów, e, jako żeby mieć miniaturkę, e, i dlatego tam wyłączyłam ten cały interfejs. Trochę się to pociągnęło znowu. Gdzie my mamy teraz jechać? Aha, tylko tam, do tego. Myślałam, że znowu do obserwatorium, ale by było nie. Nie chciałoby mi się. Strasznie, jak nie ma tej kolejki, to mi się tam strasznie nie chce jeździć. Gdzie ja mam jechać? Tutaj.
Bardzo mi się podoba ten koń w tym sprzęcie, mimo że to nie jest ten najlepszy sprzęt z możliwych. Bardzo fajnie pasuje do niego. Dobra. Em, podziałało, są teraz we właściwe, na właściwej drodze. Jak dobrze, że mogłaś im pomóc. Nikt nie wie, jak długo byśmy tak stali, czekając na nie. Mam nadzieję, że w przyszłym roku już nie pomylą drogi. E, no i okej, kochani, to będzie raczej taki króciutki odcinek. Nie chcę za bardzo go też przedłużać i nie chcę mieszać różnych zadań, em, żeby Wam nie pomylić. Po prostu będzie tutaj, e, zadanko z opóźnionym marszem. Mam nadzieję, że niektórym z Was pomoże, em, pomogło i tak dalej, i tak dalej. Mm, Ja Was bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam. Pamiętajcie o łapeczkach i komentarzach i subskrypcjach. Do następnego, trzymajcie się i cześć!